Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszym spróbuję zająć się takim tematem. No, jak oglądam na grupach społecznościowych, na Facebooku, yy, w tych grupach społecznościowych, które się zajmują jak zdać prawo jazdy, tak, yy, gdzieś tam pomagają te grupy tym kursantom i zauważyłem, że często kursanci winią za to, że na przykład nie zdali dziesięć, pięć, dwanaście razy lub też, że efekty, no nie ma tych efektów szkolenia i oni zaczynają, słuchajcie, winić, no wy siebie zaczynacie winić sami siebie za to, że, że jest tak, a nie inaczej, że te umiejętności są słabe, że podchodzicie do egzaminu szósty raz. I czy to tak do końca jest, słuchajcie, wasza wina? Bo czasami słyszę takie zdania, że no nie, nie zdałem już, czy nie zdałam już szósty raz, no jestem beznadziejna, jestem beznadziejny, to moja wina. A ja tutaj dzisiaj chciałem was przekonać do tego, że to wcale nie jest prawda. To wcale nie jest prawda. Dlaczego? Już motywuję to, bo słuchajcie, jakby każdy kursant, który przyjdzie, przyjdzie jeden kursant i przyjdzie drugi kursant i jakby oni zaczynali faktycznie od zera, mieli te same, tą samą wiedzę, yy, jakieś tam doświadczenie minimalne, ale jakieś tam doświadczenie minimalne w motoryzacji, takie same, to można by powiedzieć, że oni zaczynają na tym samym poziomie i faktycznie, no, jeden się powiedzmy stara, drugi się nie stara. Ale zauważcie, że każdy kursant jest inny, że życie nie jest wcale takie proste, że jeden kursant ma, wykonuje taki zawód, który jest na przykład związany z motoryzacją, czyli jest na przykład mechanikiem samochodowym, więc na pewno już poprzez ten, przez to, że on wykonuje ten, a nie inny zawód, jego wiadomości na temat budowy samochodu, na temat działania tych poszczególnych układów, jest jego wiedza znacznie większa i on z racji tego, że już w szkole, w szkole miał yy, dużo zajęć na temat budowy samochodu i no nie można porównywać kursanta, tak? Kursanta, no tutaj posłużę się tymi kaczuszkami, kursanta, który na przykład skończył szkołę samochodową, z kursantem, który skończył szkołę handlową, albo jest piekarzem. Ten jest mechanikiem samochodowym, a ten jest piekarzem, więc wiadomo już, że z racji wykonywanego zawodu większe szanse ma ten, który jest mechanikiem samochodowym. Czyli zauważcie, że no tutaj nie, nie warto, mi się wydaje, yy, winy szukać samym w sobie, tak? Bo tych czynników jest więcej. Wiele, te, słuchajcie, część tych czynników nie jest zależna od Was. To nie od Was zależy, że Wy nie zdaliście za piątym razem czy szóstym razem egzaminu. Pewnie no, mają na to wpływ wiele czynników. Czasami możecie trafić na lepszą szkołę, czasami możecie trafić na troszeczkę gorszą szkołę. Wszystko zależy.
No, na takiego instruktora, który wam, no, no polubicie go, tak? Lepiej wtedy, te, jeżeli jest taka troszeczkę luźniejsza atmosfera, nie ma tych nerwów, no to wtedy te przyswajanie wiedzy jest łatwiejsze. Jeżeli nie ma stresu, no to na pewno ta wiedza, no to będziecie szybciej nabywać tych umiejętności. Zauważcie, że tych czynników, na które wy nie macie wpływu, jest mnóstwo. Jest mnóstwo, tak? Także tutaj ja bym nie szukał winy, no, że to nie obwiniałbym siebie, tak to powiem. Nie obwiniałbym siebie ze względu na mnóstwo czynników, na które wy nie macie wpływu. Nie macie wpływu czasami na to, czy jest lepsza szkoła, czy gorsza. Nie macie wpływu na to, czy no właśnie, jaki wykonujecie zawód, tak? Poza tym, no na pewno też, teraz kwestia rodziny, tak? I w jednej rodzinie samochód, no to cały czas rodzice, tam najczęściej jest to tata, cały czas mówi, a zrobiłem to, a to i grzebie tam w tym samochodzie, czyści go i ten syn czy córka gdzieś tam mu pomaga, pokazuje mu ten, ten rodzic, że na przykład to jest to, to jest to, tu jest sprzęgło, no, no takie jest zainteresowanie i ten, i te dziecko chłonie tą wiedzę, czyli te informacje, bo, bo ci rodzice, na przykład ten tata tym żyje, te, ten jego samochód to jest, to jest, to jest jego hobby, tak? No i z racji tego, no te, te dziecko no ma większe szanse i później osoba dorosła ma większe szanse, bo ma więcej informacji, już od tych rodziców dostała te informacje. Czasami rodzice jadą z tymi dziećmi czy, czy z młodzieżą i po drodze jak jadą, to mówią, zobacz, no miał tu mi ustąpić, nie ustąpił. No i ten, ten syn czy córka się pyta, dlaczego on miał ustąpić? I już ten, słuchajcie, rodzic, można powiedzieć, bardzo dużo rzeczy może nas nauczyć, jeszcze zanim pójdziemy do szkoły nauki jazdy. I zobaczcie, że no, no, jednego, słuchajcie, interesuje motoryzacja, a drugi uważa motoryzację za coś złego, tak? Bo jak popatrzymy, ile ludzi ginie, no to wcale ta motoryzacja nie jest taka piękna, tak? Że nie jest taka wspaniała. Jedni się nią zachwycają, a drudzy uważają, że ona tak nas zatruwa, że to za pięćdziesiąt sto lat będzie bardzo duży problem. Już jest problem. I zauważcie, no, że no, każdy ma inne zainteresowania i to też wpływa później właśnie na tą młodzież. No i przychodzi taki kursant, gdzie jego tata cały czas się tym interesował, gdzieś tam już na przykład, no nie powinien, ale gdzieś tam już po polu, gdzieś na łące próbował tego syna czy córkę uczyć ruszać, tak, to już zauważcie, że proporcje już tej wiedzy są niezachowane między tym drugim kursantem, który przyjdzie, a y, jego rodzice w ogóle się nie interesują na przykład motoryzacją, tak, po, ponieważ ich nie lubią, tak, wolą na przykład jakieś bardziej ekologiczne sposoby yy, Tutaj rozumiecie, dojazdu do pracy, yy, korzystają z autobusów, z komunikacji miejskiej, także zauważcie, no i czy to jest wasza wina? No nie jest wasza wina, dlatego ja tutaj no, widzę, że niektórzy się tak winią, to moje, bo ja jestem bez... chyba zrezygnuję, tak? A w żadnym wypadku. Nie możemy siebie porównywać z kimś, kto na przykład już jego rodzic nauczył normalnie, czasami no nie powinno tak być, ale no wiadomo jakie jest, jakie jest życie, że gdzieś tam na polnej drodze on już umie ruszać, umie hamować, wie jak puścić sprzęgło, yy, no także, a my nie mieliśmy do czynienia w ogóle z samochodem, yy, nie wiemy gdzie w ogóle jest sprzęgło, ile, ile tych, yy, jak działają te wszystkie urządzenia, nie wiemy gdzie są wycieraczki, więc tu nie możemy się porównywać z taką osobą, która na przykład ma już takie umiejętności. Także to na pewno. Co jeszcze? Jeżeli jesteś kursantem, kursantką, która już no, w średnim wieku, tak to powiem, czyli już po tej czterdziestce, pięćdziesiątka na karku, tak jak ja, już prawie pięćdziesiąt, no to jeżeli ja bym zaczynał teraz prawo jazdy, no to jak ja mogę porównywać siebie z osobą, która ma na przykład osiemnaście dwadzieścia lat, gdzie, gdzie no już jest to udowodnione, w książkach jest napisane, tak, że najlepiej się uczyć w młodym wieku, tak, że najlepiej przyswajamy wiedzę w takim a takim wieku, nie, do tej trzydziestki powiedzmy, a później już te nasze tutaj y, umiejętności przyswajania wiedzy, no maleją i to znacząco, nie? Teraz jakbym się za, za, zaczął uczyć się czegoś tam, no jakichś tam języków, no nie, no by było ciężko, byłoby ciężko. Natomiast jeżeli ktoś ma osiemnaście dwadzieścia lat, jest mu o wiele łatwiej. Też nie możemy się tak porównywać. Trudno, jesteśmy w wieku średnim, dokupujemy większą liczbę godzin, bo wynika to, to nie jest nasza wina, że my się starzejemy, tak? Mamy pięćdziesiąt lat, no to minimum pięćdziesiąt godzin yy, ty, ty, tych szkoleń musi być, tej jazdy praktycznej, bo tak to mniej więcej wygląda, zauważyłem. I zobaczcie, że no nie ma tutaj się, słuchajcie, co winić samego siebie za to, że coś nam nie wychodzi. Nie wychodzi nam, doku-, nie zastanawiamy się czasami dlaczego, bo tych czynników, zauważcie, jest mnóstwo. Jest mnóstwo, trudno, jedna szkoła nam nie pasuje, bo coś tam, coś tam, no różnie to bywa. Przechodzimy do innej szkoły, dokupujemy kilka godzin, dziesięć dwadzieścia godzin i zdajemy ten, ten egzamin i tyle. Także nie winiłbym tutaj siebie, w żadnym wypadku, bo nie, na, nie mamy na wszystko wpływu. Takie jest moje zdanie i tak to właśnie zauważyłem. Tak? Osoba, która przyjedzie rowerem, ma o wiele większe szanse, która jeździ na co dzień rowerem, zdać prawo jazdy niż osoba, która nie lubi jeździć rowerem, tak? Bo woli jeździć taksówkami na przykład, tak? No, jest demokracja. No dlaczego? To już mówiłem w poprzednich odcinkach, że, że rowerzysta stosuje wiele zasad, które stosuje już kierowca. Musi się nauczyć pierwszeństwa przejazdu, znać podstawowe znaki drogowe i tak dalej.
Także mam nadzieję, że tutaj podniosłem kogoś na duchu. Chodzi mi o kursantów, którzy mówią, ja już nie dam rady i koniec. No nie, dokupuję godziny i już nie, nie wnikamy. Po co patrzeć wstecz i, i no, bo ja sobie nie poradzę, bo było tak, a tak. To już nie ma, słuchajcie, znaczenia. Dlaczego, jakie były tego przyczyny, bo w większości przypadków to nie jest nasza wina, tylko co, dokupujemy kilka godzin, skupiamy się na szkoleniu i zdajemy te prawo jazdy. Tyle. No, no bo jednak te szanse na początku, nie ma dwóch takich samych kursantów, nie ma dwóch takich samych osób. Każdy jest w innym wieku, ma inne wykształcenie, yy, zawód, który wykonuje, jest czasami w ogóle niezwiązany z motoryzacją, więc jego to po prostu nas nie interesuje ta motoryzacja i nie musi nas interesować. Tak jak mnie nie interesuje moda na przykład, tak? Więc yy, no jak nie będę musiał, to się tego nie nauczę. I to samo niektórzy mają pewnie z motoryzacją. Jak nie muszą, nauczą się tylko tego, co muszą. Także mam nadzieję, że to Wam pomogło troszeczkę i, i będziemy tacy, no Wy będziecie w stosunku sami do siebie takimi, że tak powiem, no przyjaciółmi, czyli będziecie no wyrozumiali w stosunku do siebie, w stosunku do siebie wyrozumiali, że nie wychodzi mi, bo to i to i działam dalej. Nie poddaję się, tylko działam dalej, szukam rozwiązania i ten problem rozwiązuję i tyle. Dobrze, nie będę tu już Was motywował, <laughs> bo wyjdę na, na jakiegoś coacha. No, ale no, taki film też jest pewnie potrzebny, żeby Was troszeczkę podnieść na duchu. Dobrze, dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.